Elżbieta Dmoch wciąż potrzebuje pomocy. Musimy rozważyć stałą opiekę. Elżbieta Dmoch, słynna wokalistka zespołu dwa plus jeden, przez długi czas zmagała się z problemami finansowymi i trudną codziennością. Autorka kultowych przebojów, takich jak Chodź, Pomaluj mój świat czy Windą do nieba, po zakończeniu kariery zniknęła z mediów. Obecnie pomocni są dla niej Polska Fundacja Muzyczna i wierni fani. Tomasz Kopeć, prezes fundacji, w jednym z wywiadów opisał sytuację artystki. Samodzielne funkcjonowanie jest dla niej bardzo trudne, przyznał. Elżbieta Dmoch należała do grona najjaśniejszych postaci polskiej muzyki lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. Po rozstaniu z Januszem Krukiem, współzałożycielem grupy dwa plus jeden, a następnie jego śmierci, zdecydowała się całkowicie zrezygnować z życia zawodowego i publicznego. Osiedliła się samotnie w mieszkaniu na warszawskiej Saskiej Kępie. Przez długi czas nie utrzymywała kontaktów z mediami, odrzucała wsparcie i nie korzystała nawet z należnych jej tantiem, co miało wpływ na pogorszenie jej sytuacji finansowej. Elżbieta Dmoch ma problemy z samodzielnym funkcjonowaniem. Polska Fundacja Muzyczna jej pomaga. W jednym z wywiadów prezes Polskiej Fundacji Muzycznej opowiedział, jak obecnie czuje się artystka. Jej funkcjonowanie w życiu codziennym jest bardzo utrudnione. Wsparcie fundacji jest jej niezwykle potrzebne. Ela jest osobą samotną. Fundacja i nasza grupa przyjaciół jest właściwie dla niej jedynym środowiskiem. Jesienią i zimą praktycznie nie wychodzi z domu. Od kilkudziesięciu lat przyjaciel fundacji co tydzień pomaga jej z zakupami. Spółdzielnia mieszkaniowa też jest przyjazna i stara się trzymać rękę na pulsie. Teraz wiosną i latem Ela już wychodzi, spaceruje, robi drobne zakupy. Natomiast w związku z jej różnymi schorzeniami samodzielne funkcjonowanie jest dla niej bardzo trudne, przyznał Tomasz Kopeć w rozmowie z Onetem. Tomasz Kopeć dodał także, że niebawem Elżbieta Dmoch będzie potrzebowała stałej opieki, którą fundacja może jej zapewnić.
Spodziewamy się, bo Ela nie jest przecież naszą pierwszą podopieczną, że w przyszłości być może będziemy musieli rozważyć bardziej stałą opiekę, czy to osobistą w ramach miejsca, gdzie mieszka, czy w ramach jakiegoś ośrodka dla osób starszych. Ela jest dość schorowana i nigdy nie wiadomo, kiedy środki na ten cel będą potrzebne, powiedział prezes P F M w rozmowie z Onetem. Elżbieta Dmoch ma niewielką emeryturę. Prezes Polskiej Fundacji Muzycznej przyznał także, że artystka ma niewielką emeryturę i niskie dochody z tantiem. Fundacja wspiera ją, jak tylko może. Ela ma bardzo skromną emeryturę, nie była autorką utworów, więc nie ma przychodów z tytułu praw autorskich. Ma natomiast niewielkie tantiemy z tytułu praw wykonawczych, jeżeli repertuar dwa plus jeden jest eksploatowany. Ela wiedzie więc bardzo skromne życie, a my jako fundacja jesteśmy blisko po to, żeby reagować, tłumaczy Tomasz Kopeć w tym samym wywiadzie.